Dzień drugi jogowego wyjazdu w Starej Wsi zaczęłam od wody i kawy. Z takimi widokami smakowały jeszcze lepiej. Przebrałam się w sportowe ciuszki, zrobiłam szybki makijaż i lecimy. Najpierw poszłyśmy do recepcji na jogę z Paulą. To moje pierwsze zajęcia od dłuższego czasu i było naprawdę super. Muszę częściej dodawać takie aktywności do mojego treningu. Po jodze od razu czas na śniadanie. Wybór był ogromny. Sałatki, pasty na słodko i na słono, granola, pieczywko, warzywa, pieczona owsianka. No ciężko się było na coś zdecydować, ale w końcu postawiłam na kanapki. Jedna z pastą jajeczną, a druga z humusem i oczywiście dodatkiem warzyw. Potem jeszcze zjadłam trochę sałatki i suszonych owoców. Tego dnia była piękna pogoda, więc trochę pospacerowałam, ponagrywałam materiału, pojeździłam na rowerze po pobliskim lesie i pochillowałam na ławce. No było bosko. Obiad zaczęliśmy od zupy buraczkowej, pyszna, a na drugie danie były ziemniaki, kotlety jajeczne i oczywiście surówki, bo jak zawsze powtarzam, w zdrowym posiłku nie może zabraknąć warzyw. Po obiedzie poszłyśmy porobić zdjęcia nad wodą i na krótką praktykę jogi na tarasie. Naprawdę poszczęściło nam się z tą pogodą. A następnie kolejna atrakcja. Wieczór z maseczkami w grocie solnej. Były maseczki oczyszczające, nawilżające, a potem nawet relaks w saunie. Po wszystkim miałam taką gładką skórę jak chyba nigdy wcześniej. Wróciłyśmy do pokoju, ja w stylowym outficie, żeby szybko się ogarnąć i lecieć na kolację, która znowu była niesamowita. Zaczęłam od sałatki, a następnie porcji przepysznego dyniowego curry z orzechami nerkowca i ryżem. No lepszy był już tylko deser. Ciasto ze śliwkami i kruszonką było takie dobre, że przyznaję się, zjadłam dwa kawałki.